W tym odcinku przedstawię Ci realistyczną poranną rutynę, która pozwoli Ci wznieść Twoją produktywność i skupienie w ciągu dnia na całkowicie nowy poziom. Ale zanim zaczniemy, ta rutyna na początku będzie Ci się wydawać zbyt łatwa. Twój mózg będzie próbował Ci wmówić, że powinieneś ją sobie utrudnić. Ale nie możesz wpaść w tą pułapkę. Powiedz swojemu mózgowi, żeby zamknął pizdę i zrób tą rutynę chociaż przez jeden tydzień. Jeden tydzień! A potem możesz spróbować sobie ją utrudniać. Ale na razie skup się na zrobieniu tego, co zaraz Ci powiem. Najważniejsza rzecz, jaką powinieneś wiedzieć, to to, że dobra poranna rutyna zaczyna się dzień wcześniej. Tak. Dobra poranna rutyna zaczyna się dzień wcześniej. Czyli dzień wcześniej musisz sobie zaplanować dokładnie to, co chcesz zrobić, razem z małymi szczegółami. Przykładowo wyglądałoby to tak. 6 rano pobudka, 6:05 20 pompek, 6:10 wypić dwie szklanki wody, 6:15 medytacja, 6:20 zimny prysznic i tak dalej. Co sprawi, że już od razu, kiedy się obudzisz, będziesz wiedział, co masz zrobić. Powstrzyma cię to przed na przykład bezsensownym patrzeniem w telefon zaraz po obudzeniu się, co jest w ogóle chyba najgorszą rzeczą, jaką można zrobić z rana. Jeżeli twój mózg mówi ci teraz, że o, nie mamy czasu, rozpiszemy sobie to jutro lub jakąś inną wymówkę, to nie. Powiedz swojemu mózgowi, żeby zamknął i pójdź rozpisać sobie tą rutynę teraz. Bo jeżeli nie zrobisz tego teraz i będziesz dalej to przekładał na później, na później, na później, to nigdy tego nie zrobisz. Oczywiście to, co powiedziałem wcześniej, czyli te jakby nawyki w twojej porannej rutynie, to jest tylko i wyłącznie przykład. Nie muszą one być w twojej porannej rutynie. Moja rutyna na przykład wygląda następująco. Więc jeżeli chcesz sobie dodać coś z mojej rutyny lub się nią zainspirować, to proszę bardzo. Ale teraz przedstawię Ci kilka fajnych rzeczy, które powinieneś na pewno rozważyć, jeżeli chcesz zbudować sobie fajną i dobrą poranną rutynę. Jedną z rzeczy, którą powinieneś wrzucić do swojej porannej rutyny, jest medytacja. I tak wiem, teraz w Twoim umyśle pewnie pojawiły się myśli, że o, medytacja nie działa, o, medytacja nie jest dla mnie. Nie, nie możesz ufać swojemu umysłowi. Jeżeli oglądasz ten film, to znaczy, że najprawdopodobniej dopiero zaczynasz swoją przygodę z rozwojem osobistym, co również oznacza, że Twój mózg jest zniszczony i nie można mu ufać. Jest zniszczony ciągłą, natychmiastową gratyfikacją, przez co nie można mu ufać, bo jedyne co chce, to robienie łatwych rzeczy. Dlatego zignoruj myśli, które pojawiają się w Twojej głowie i zrób to, co przedstawię Ci w tym filmiku. A uwierz mi, że nie pożałujesz. A więc jeśli chodzi o medytację, to jest taka fajna apka, o której dowiedziałem się od Hamzy jakieś 2 lata temu i stosuję ją do dzisiaj. I nazywa się ona Medito. W niej możesz znaleźć taką opcję jak Daily Meditation. Najkrótsza opcja, jaką można wybrać, to 3 minuty. Zacznij od tego. I co tydzień spróbuj sobie ją wydłużać. Czyli na przykład przez ten tydzień robisz sobie 3 minuty medytacji co rano. Za tydzień 5, za 2 10 i tak dalej, i tak dalej. Aż dojdziesz do satysfakcjonującego Cię poziomu. Ja osobiście nie przekraczam nigdy 15 minut, ale jeżeli chcesz, to możesz oczywiście robić więcej. Na pewno Ci to nie zaszkodzi. Co jest zajebiste w medytacji, to to, że po jakimś czasie zyskujesz tą umiejętność do faktycznego skupiania się na rzeczach i na obecnej chwili i zaczynasz zauważać rzeczy, które wcześniej nie zauważałeś w swoim życiu. Zaczynają Cię cieszyć te najprostsze rzeczy. Przez to, że Po jakimś czasie, jak medytujesz regularnie, zaczynasz właśnie, tak jak już mówiłem wcześniej, faktycznie skupiać się na teraźniejszości. Zaczniesz zauważać rzeczy, których wcześniej nie zauważałeś, bo byłeś za bardzo skupiony na swoich myślach, na martwieniu się o przyszłość, na myśleniu o tym, co się kiedyś stało i tak dalej, i tak dalej. Zaczniesz zauważać tak piękne i proste rzeczy jak szum strumyka, którego wcześniej w sumie nigdy nie zauważałeś, śpiew ptaków. To naprawdę niesamowite uczucie, kiedy jesteś w stanie się tak po prostu wyciszyć i faktycznie skupić się na tym, co cię otacza. Bo widzisz, jedyny sposób na to, aby faktycznie żyć w spokoju, to skupić się tylko i wyłącznie na tym, nad czym mamy pełną kontrolę, czyli na teraźniejszości. Kolejną rzecz, jaką powinieneś zaimplementować w swojej porannej rutynie, to praktykowanie wdzięczności, w jakiejkolwiek tylko formie preferujesz. Czyli na przykład pisząc w notatniku, za co jesteś wdzięczny, lub tak jak na przykład ja, jako że jestem osobą wierzącą, w modlitwie. Co ja robię? To po prostu za każdym razem, jak się modlę, dodaję sobie taką chwilę refleksji, w której myślę i zastanawiam się nad tym, za co jestem wdzięczny w moim życiu. Nawet za te najmniejsze rzeczy, czyli na przykład jestem wdzięczny za to, że dzisiaj się obudziłem. Jestem wdzięczny za to, że mam dach nad głową, że mam wygodne łóżko, w którym mogę spać, za to, że mam co jeść. Bo widzisz, to są te właśnie rzeczy, które mają największą wartość. Dzisiejsze społeczeństwo, social media i tak dalej próbują nam wmówić, że szczęśliwi będziemy wtedy, kiedy kupimy sobie jakiś samochód, albo ten nowy telefon, albo tą nową torebkę. I wmawiają nam to błędne przekonanie, że wtedy, kiedy będziemy coś mieć, to wtedy będziemy szczęśliwi. A potem, kiedy to dostaniemy, to nagle uświadamiamy sobie, że nic się nie zmieniło i dalej nie jesteśmy szczęśliwi. I dzieje się to dlatego, że utożsamiamy sobie nasze szczęście z jakąś zewnętrzną rzeczą. Daje nam to błędne przekonanie, że cały czas musimy za czymś gonić, żeby być szczęśliwym. Gdy tak naprawdę jedyne, co wystarczy zrobić, żeby być szczęśliwym, to po prostu zdecydować się na to, żeby być szczęśliwym. Zacząć doceniać te najmniejsze, wbrew pozorom najważniejsze rzeczy w życiu, bo to właśnie one mają największą wartość. Rodzina, zdrowie, bezpieczeństwo to są te rzeczy, które tak naprawdę są ważne w życiu, które tak naprawdę tak strasznie zaniedbujemy. Bo widzisz, kiedy zaczniesz doceniać te rzeczy, to po jakimś czasie zauważysz, że twoje zdrowie psychiczne wzniesie się na całkowicie nowy poziom. Zaczniesz być szczęśliwy bez jakiegoś większego powodu, bo po prostu podświadomie będziesz doceniać te wszystkie rzeczy, które cię otaczają. Zaczniesz zauważać, jak wiele masz w swoim życiu, co przełoży się na ogólną, lepszą jakość twojego życia. Dlatego zacznij praktykować wdzięczność, a po jakimś czasie zauważysz, jak pozytywny wpływ może ono mieć na twoje życie. Najprostszy sposób, żeby to zrobić, to po prostu wziąć kartkę i napisać na niej pełnym zdaniem kilka rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Czyli nie po prostu rzeczy, za które jesteś wdzięczny, ale napisz pełnym zdaniem: jestem wdzięczny za i tak dalej. Zacznij praktykować te rzeczy i z dnia na dzień zauważysz, że będziesz robił coraz więcej i coraz więcej progresu. Wiem, bo sam je robiłem i robię je dalej. I wciąż zaliczam zajebisty progres dzięki nim. Także nie są to rzeczy po prostu wyssane z palca. Jeżeli jesteś zainteresowany takimi filmikami i podobają Ci się one, zostaw suba, lajka, napisz jakiś fajny komentarz i udostępnij to swoim znajomym, którym myślisz, że ten film może pomóc. I pamiętaj, szkoda życia na bycie pizdą. Pozdro. Hupa!